Cześć, witam was. Jest to następny odcinek z G T A San Andreas. E, już dawno nie było G T A San Andreas na kanale, no ale jest w końcu. I mam nowość taką, że nagrywam to innym mikrofonem. Jezu, jak to jest głośno. Nagrywam innym mikrofonem i jakość powinna być lepszą, e, bo jakość tego mikrofonu jest lepszą. Ale też nagrywam mój stary mikrofon, e, standardowo w innym programie. I jakby się coś z tym nowym zepsuło, by było jakoś zła jakość czy coś, to po prostu będzie mój stary mikrofon. Jeszcze obejrzę, jak to zrobię. Fuck. Dobra. E, sorry, że nie było tego G T A, ale po prostu mm, miałem to nag-, chciało mi się inne gry nagrywać bardziej niż G T A, no a jak już nagrałem te inne gry, to nie chciało mi się tej nagrywać, fuck. Za baran w mnie wyjechał. I teraz mam całe auto rozwalone. Moje super G T. Ej, tu mam motorek. Pójdź tu, pójdź tu, pójdź tu. Cii. Dobra, bierzemy to. LOL! Trzeba ich zabić. Ziomek, ziomek, stoi! Jest mój motor, będzie mój motor. Będzie mój motor, jest mój motor, fajnie. Cieszymy się. O kurde, policja. Wiecie co, jadymy do tych policjantów, nie? Nie wiem, czy by tam mógł z poziomem poszukiwania e, rozpocząć. Boże, co to jest tak głośno? No, teraz. Dużo lepiej. Dobra. Lubię jeździć na motorze w G T A. O, tak, tak fajnie się jeździ. Po co ja tu jadę? Ja tam nie mogę jechać. Tu mamy misja. Oczywiście pączek. Aby mi motor zapisało. Motor jest fajny. Płonące pożądanie.
Hey, Carl Johnson, C J.
Oh, shit.
Come on over here, son. Move over. Let him sit down, asshole. So you finally found time to drop by.
Man, I've been busy. I've been burying my moms, man.
Sounds like a fucking excuse to me.
Officer Pulaski thinks you're trying to screw with us, Carl. Now you get this straight. We own you. You're ours. We can shit on you from such a height, you'll think God himself has crapped on you. You understand?
He better fucking understand.
Yeah, he better have.
Time to go to work, C J, and earn your freedom.
Ta muzyczka w tle tak pasuje.
There's a guy holed up across town. You got that address, Pulaski? Another gang banging, drug pushing, cop killing bitch just like you. We don't like him, and he don't like us.
Trzeba go sprzątnąć.
And you make sure he never leaves the neighborhood, not even in a box. Now get the fuck out of here.
No, czyli trzeba go sprzątnąć, tak jak powiedziałem. Tak jak myślałem. O fuck. Fuck, jest mój motor, dobra, biera, biera te policyjne autko.
Send reinforcements.
Haha. Nawet nie mam go rozwalone. Ja sobie załącza syrenę. A. Oszalejemy, czemu by nie. Tym się w sumie fajnie, dziwnie jeździ. A, mam władzę teraz. Aby go szybko nie rozwalił. Co za debil. Dobra, o. Kurde. Nie, dobra. Dobra, jakoś stąd wyjada. Jest. Kiedy mi ta gwiazdka zniknie? Nie chcę mieć tej gwiazdki. O, tu jest. Ciekawe, czy to trudne będzie. Tego nie pamiętam. Umyśl powiem.
You blind.
A, co tu jest? Mołotowa. Masz koktajl mołotowa. Jo, wiem, co to jest za misja. No ona jest całkiem spoko.
Look where you going.
Dobra. Jademy tędy. Kurde, jaki ten, ten... O, akurat. Gwiazdeczka. No wreszcie to znikło, to było takie wielkie, że aż mi się żygać tak chciało. Dobra. Już niedaleko. No tak myślałem, że to jest ta misja. Dobry? Uhu.
Had room to drive, I blast you.
Du, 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 już po ciebie. A, hedzik pięknie. Nie rozumiem, że to mu tu wciepać, spoczko. O fuck. A, i pełno takich okienek mam. Dobra. Fuck, nie trafiłem. O, trafiłem, fajnie. Kurde, tu jest następny. Ściągnę go z tego, to jest shotgun, nie? Ja, bezproblemowo. Tutaj mamy następne okienko. Tu mamy następne okienko. Kurde. Fuck. O, dobra.
Yeah, got a gun in your face, huh?
O kurde, skończyło się ammo do shotguna. Pięknie wleciało. I to też prawie pięknie. O kurde, jarom się. O, przez to chyba. Nie wiem. Polcie się murzyny. O kurde, dziewczyna. I oczywiście nic o tym nie wiedziałem. Nie przewidywałem tego. Dobra. Z tego co wiem, to po tej misji będziemy ją mieli na własność, że tak powiem. Po prostu będzie naszą dziewczyną. O Boże, ale nie widzę sensu w ogóle mieć w G T A dziewczynę. To jest bez sensu troszkę. Praktycznie nic to nie daje. Kurde, jaka ona jest tu, jest tu, jest, jest tu.
You there? You okay?
Yeah, but those flames! They're too hot! I'm scared!
Hold on, there's probably a fire extinguisher in the kitchen. I'll be right back.
Wow, wow, wow. Kaj tu jest kuchnia, troszkę mi laguje. Nie no, jest trzydzieści F P S ów przyszło. Kaj tu jest kuchnia, tu, nie tu. Fuck, na dół muszę iść. O, wow, wow, wow. Jest tu gaśnica. Fuck, nic nie widzę prawie. Dobra. Okej, to było tu na prosto. Tu.
Stand back.
Put it out! Put it out!
Strażak sam.
Oh, God, I'm so scared!
O, kurde.
Oh, my God, what was that?
Hey, the building's starting to collapse. We gotta get out of here fast.
Walić. Się zaczyna wszystko.
I can feel the floor giving way!
Jezus, babo, spokojnie.
Give me a second, girl, don't panic.
No właśnie, Karl radzi, bez paniki. Szybko, szybko za mną. No. W sumie ciekawą misję, taką fajną.
Give me a second, girl, don't panic.
No, gaś. Lecisz, lecisz za mną. Tędy się przejdziemy, tędy się przejdziemy. Tędy nie przejdziemy, tędy trzeba iść. Dobra.
Stand back, I got it.
Złapiemy ogień. Dobrze, że jest nieskończona ta gaśnica. Możemy wyleźć. Jej!
Hey, man, I owe you my life. I was nearly dead there for sure.
Hey, you look pretty shook up, girl. You want me to take you home?
Yeah, please, thanks.
Dobra, jedziemy. Zawieziemy ją do domu. Rap musi być. Wsiadaj, dziewczyno.
Where you live?
Just off Grove Street.
No shit. What you doing in Vagos Hill?
I like to live dangerously. You're C J, right?
W bezpieczeństwie, a potem, kurde, yy, potem
How you know me?
Everybody in the Grove knows you and your brother.
no.
I thought you'd run away.
I never ran away, okay? I just needed to get away from shit.
Tu, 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 tu. No kurde, prawie trafiłem w to tam.
This is my place here.
Pamiętam, że ona tam będzie miała jakieś fajne auto.
Denise, Denise Robinson. Give me a call sometime. We should go out or something.
Yeah, I like that.
Okay, I'll catch you later, C J.
No, jedziemy do domu. I misja zrobiona i tak jak tutaj mamy tu dziewczyna swoja. E, teraz jada zapisać, bo to jest niedaleko. Fajne autko nawet, to jest chyba Tornado. Chyba. Dobra, zapisujemy, szybko lecimy. Walić telefon. Dobra. Jeszcze raz zadzwoni, na pewno. Bierzemy to auto tym razem. Dobra. I zaś misja u tych gości tam. Myślę, że będzie fajnie. Kurde, zapatrzyłem się na mikrofon, bo coś mi takie jakieś włosy kota tam są na tym mikrofonie. Na pewno się zaś nim bawił, bo leżą na ziemi. Fucking yes! Prawie idealne to było. E, ja nic nie widział. Patrzcie. Magia pojawiła się.
You on brand or something?
Magia świąt w końcu, nie? Fuck, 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 fuck. A właśnie, może poruszyć taki temat, że za niedługo, za dwadzieścia widzów, będę miał już trzysta i nie wiem w sumie co wymyśleć. Coś fajnego. Mm, coś fajnego, nie wiem. Może by ogarnął swój pokój, żeby wam pokazać. Może by ogarnął, ale nie obiecuję. Bych musiał telefon od taty pożyczyć. No. Import, misja.
Carl! Damn.
Where are you off to?
Shit.
Where you running off to, Carl? I thought we were friends.
Przyjaciółmi, my są takimi przyjaciółmi, że ci zaraz...
As an officer in charge of putting an end to gang violence, I find myself in a difficult moral position, Carl.
Spokojnie.
Yeah, right.
Carl, I'm hurt. I truly am. And just as I was about to help those poor Grove Street boys.
Czemu to brzmi jak teksty z Mody na sukces?
Oh, yeah? How?
I like the status quo, Carl.
Przecież to tak głupie.
I like having all you Doing my job for me, blowing each other's guts all over the side.
Jeszcze się sprawdza wiele mu miejsca na dysku, bo...
Dumb bastard.
Now, if it's brought to my attention that one tribe gets an unfair advantage over another, that truly troubles me, Carl.
A dobra, jest dobrze.
So what you saying, man?
I'm saying the Ballas have brains, Carl. They watch the news. I'm saying they're making friends, cutting deals, and tooling up for more than half-ass drive-bys. Lots of cheap guns coming into America since the fall of the wall, Carl.
Man, cut that bullshit, Tenpenny. Just say what you mean, man.
Go check out a busy freight warehouse down the docklands and you'll see what I mean, Carl.
To też chyba pamiętam ta misja.
Yeah, okay.
You all take care now.
For sure.
I ja mi. Motor, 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 motor. O, tu stoi motor. Nie musimy kraść. Haha, i tak ukradłem. Eee. Dobra. Co by tu za muzyczkę puścić? Playback F M. Nie! Banshee tam było. Dobra. K D S T musi być. No, to było fajne autko. Uhu! Professional driver. Normalnie. Wow. Zrobimy wheelie, zrobimy wheelie, nie zrobimy wheelie. Coś mi nie pykło. Ale dobra. Podnosimy go. Jada tutaj kanałem. Chyba tam dojada, nie? <laughs> Mam nadzieję taką. O, tu. Pamiętam zawsze na YouTubie oglądałem e, stunty. Coś mi się to podobało. To było dobre. Dobra. Są my tu.
Can't stop you.
Rosjanie i Balasi mają spotkanie w magazynie. Dobra.
The dust.
This music is like a train. The same one leaves the station every hour. Hello, Dusthead, what's on your mind?
Musi znaleźć wejście do środka. Spoko. Ogarnie się.
What, shithead, I run through life with a torch in one hand and a sword in the other.
Dobra, mogę to chyba przewinąć.
Play the music the program director tells me to. I don't care whether your hair is green, you love men, or you're missing fingers. Sooner or later, it's logger time.
Wow.
Who cares about the listeners anyway?
Wybuchło. Jakie wybuchadła. Czemuś ty się nie polił? Kurde. Jakaś ten motor muszę postawić.
This is Tommy Nightmare Smith on the home of rock and roll, the home of the only music that matters, the home of the slow ride.
O fucking.
Take it away, fellas.
Dobra. I po wszystkim. Proste, proste było. Zbieram do tego ammo, dobrze zbieram. Kamizelka zawsze się przyda. U, fartem jak że się nie hajcłych. Dobra, tu? Nie, tu. Ale się hajsu z niej sypie. Prawie jak z YouTube'a.
That's very kind of you.
Wychyl się. Się kulumy.
Yeah.
Tu się chował jeden.
That's all you got?
A, fajnie się tymi beczkami ich rozwalą. Dobra.
Give me that.
Tam jest beczka chyba. Tu jest beczka. Ballas, tam jest jeden. Dobra, już go nie ma. Wow. Czemu tamte beczki nie wybuchają? Też są czerwone. To teoretycznie powinny wybuchać.
Can I have this?
Dobra. E, czy one są takie zbagowane? Lol, to są dziwne beczki. Patrzcie. One nie są tą folią taką owinięte. Nie wiem, dobra, walić to. Uuu, tam jest A K czterdzieści siedem. Ha. E, sześćdziesiąt naboi, no to lipa. Jest praktycznie nie poszczelamy.
Stay cool.
Ale dobry jest.
We could do business. Now fuck you, Amerikanski. I'm gone.
Amerykański.
Business in America is dangerous.
Czemu go nie mogę zabić? Żal, jakie to jest...
You enjoying yourself?
Gdzie jako ta gra jest... Yy, cało... Jak się nazywało? No, kurde, jak to nazwać? Oskryptowano właśnie, skrypty, skrypty. Strasznie. Dobrze, mamy swój motorek. Jademy za nim. Przecież my go zarobimy, tego idioty.
This is a little bit of a mashup between robot pop songs and uh, drunken metal songs, and so let's bring it back to the style, you know.
No i już po nim, patrzcie. Już go nie ma. Szacun. Dobra, ja muszę sprawdzić, wiele mi się tu nagrywa, nie? A, osiemnaście minut. Myślę, że jeszcze jedna misja i idzie kończyć. Ja robię małe cięcie i widzimy się przy rozpoczęciu misji. Dobra ludzie, ktoś dzwoni, mogę odbierać.
What's up, sweet?
We got a problem. Some punk-ass base-head fool has been slanging to his Grove brothers.
What? Who?
Check this out. He's been buying shit over in Glen Park. He know the hood's talking, and he's hiding out with his new baller friends.
Co?
Shit, man. How we gonna get to him?
It's time for you to announce your return, C J. You fuck up Glen Park, and that turncoat bitch-ass nigga's gonna lose nerve and make a break for it.
Okay, I'ma come pick you up.
Hell no. This is your gig, C J. You need some stripes.
O Boże.
Get over to Ammunition and get a heater.
O. Mogę jechać do Ammunition. To jedziemy do Ammunition. Tu mamy Ammunition. Tu mamy Sweeta. Tu? Nie, tu był Ammunition. Pamiętam. Dobra. Jademy tam. Fucking się zaklinowałem jeszcze tym autem. O Boże. Chyba tu był. Tak mi się wydaje. No,
You on friend or something?
no to jest Ammunition, no. No jest. Tu co jest grane? Dobra, walić. A nie, tu jest Ammunition. Boże, nie, jaki fail. Dobra, ludzie, są my przy Ammunition. Możemy iść. Doberman. No to wiadomo. To jest Glen Park, czyli terytorium Ballas. No ciekawe, no. Aha, no ciekawe. Dobra, ja to pomijam, bo nie chce mi się tego oglądać. Ja to znam.
Dobra, mogę się wziąć teraz ammunition, ja? Mogę się tam kupić co chcę, a mogę jako broń się kupić. Dobra.
I have a piece for every occasion.
P M S M G. Jakie tu mamy S M G? Dobra, S M G dwa tysiące, no troszkę to kosztuje.
Wise choice, sir, wise choice. And you ain't got enough pocket.
Nie masz... O Boże, to jest takie drogie. Really.
The war's a-coming, you hear?
Dobra. Mm, wychodzimy. O kurde, muskulatura mi spadła, trzeba iść na siłkę.
I'm jacking your sorry ass, punk.
Dobra, jadziemy tam. Dobra, w sumie na terytorium Ballas. Ballasów. Styknie ich zaatakować, ja? No to atakujemy. No i już, dobra.
Give me that.
Czyli teraz będziemy ten atakowani. Pamiętam, zawsze ich rozwalałem takim sposobem, że brałem auto i tym autem ich rozjeżdżałem. Dobra. Nie wiem, czy teraz mi to działało.
That's right. The Funktopus can make you dance, just like Zapp. Roger Troutman is a genius.
Działało.
Spreading the funk sauce. Base yourself like a chicken. Jump in the oven. Roast funk, y'all. Yeah, roast funk gonna roast your ass.
Dobra. Pyk. Trochę to może takie nie, nieuczciwe, ale
Nobody's sober at the party.
moim zdaniem to jest dobry sposób. Jeszcze nie dechłeś. No.
Bounce F M.
Pierwsza fala, a chyba są trzy albo cztery. Coś to ta muza nie gro. Nie pasuje. O, Staliona wezmę. Bierzemy Staliona. O dobra, chociaż roz jak człowiek się z nimi rozprawimy. Albo dobra. Smolić to bierzemy Staliona. Taki ciekawszy sposób niech będzie.
Radio Los Santos, of course, that right there is Compton's Most Wanted, getting you the reality the way it goes down out there.
Nie, że w Green Park, idioci.
I hope you're listening because that's why we play you that music, so you can also check out that side of it.
Dobra.
You know what I mean? Don't be crazy out there. Just be cool.
Ostatnia fala chyba. Dobra, jeszcze jednego Staliona bierzemy.
Holla.
W ogóle policja się tu nie pojawia, to jest dziwne troszkę. Moim zdaniem.
You want it early? Come to me.
Brum brum, motherfucker.
You want the old shit? Go somewhere else. We're all about breaking the music so the rest of the world can follow.
You are motherfucking nigga.
Y'all ready for this?
I want to tell you three letters that I love.
LOL.
D O C. Check it out.
Dzielnica jest twoja, bardzo fajnie. Cieszymy się z tego powodu. I już od razu policja przyjechała. Dobra, co teraz? To miejsce należy teraz do rodziny z Grove Street i oznaczone na radarze kolorem. I będzie oznaczone na radarze kolorem zielonym. Spoczko, ale po co mi to? No. Aha, bo ja będę mógł werbować tam. Żeby mi pomagali, a to jest bez sensu troszkę chyba. Spoko, będę go bronił jak swojego obszaru. Dobra, idzie to pominąć jakoś. Trzeba kończyć odcinek. Dobra, nie interesuje mnie to. Aha, jakbyście mieli jakie mody yy, do G T A San Andreas, takie małe, ale na przykład poprawiające lekko grafika, yy, nie wiem, coś takiego, nie?
Tenpenny set me up.
To możecie, to możecie podesłać tam mi na P W, albo nazwa podać w komentarzu.
You ain't smoke now, sucker.
I nie, nie podawajcie mi tego całego e, N B Series, bo N B Series ma taki problem, że mi release nie, nie współpracuje z tym i strasznie się to kłóci i wywalo G T A San Andreas jak ma N B Series i Actiona.
Welcome you into my hot tub anytime, assuming you are over the age and completely infection-free.
Także mm, to by było na tyle w tym odcinku. Cześć, trzymajcie się, na razie.
Your mama must be proud of your driving, fool.